Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Retro. Mam na imię Patryk, a moje hobby to kolekcjonowanie gier i konsol. Moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku wyruszymy na angielski car boot sale, tak zwany pchli targ. Będziemy polować na gry, konsole, akcesoria do mojej kolekcji, ale także na rzeczy, które będę mógł kupić bardzo tanio i oddać je do sklepu C E X. Następnie C E X zapłaci mi pieniądze na voucher i za voucher kupimy jakąś grę do mojej kolekcji i to wszystko możecie zobaczyć na kanale Lubię Retro. Pamiętajcie bardzo proszę o subskrypcji kanału, jeśli jesteście pierwszy raz na kanale i oczywiście także pamiętajcie o łapeczkach w górę, o komentarzu. Moi drodzy, nie przeciągając, wyruszymy pochodzić po angielskim, jeden z największych angielskich car boot sale'ów, moi drodzy. Następnie wrócimy tutaj, zrobimy podsumowanie, co udało się kupić, więc wyruszamy!
Well, I'm moving that because I don't like these cameras. They're just never doing anything.
Oh yeah, you got the makeup bits, haven't you?
Where are these gonna go? They never go. Where are these gonna go?
Excuse me, how much PlayStation?
So this one and two controllers with the leads, it's thirty pounds.
thirty.
Vinyl will never die.
It won't.
There's a lot here today as well, you see.
Excuse me.
Uh, I've only just started, but yeah, I've already found a little bit.
What, what are you looking for?
Anything that's worth a fortune.
Anything that's worth a fortune. Well, you haven't got anything in there though.
No, I'm not like the
Oh yeah, right, right opinion.
So two pound each?
Yeah.
There's people that want Nintendo and Sega games.
Yeah.
But if they're complete, they have the instructions inside, so they're worth more money.
Yeah, three quid.
Yeah, sure. See, would you have said that?
Probably not.
Ah! <laughs>
Got fifty p for that one before, go.
Pound.
Sorry, how much game?
Uh, one pound? Thank you.
Thank you.
No password. That is the password I bring it back.
Okay, okay, okay. Fair enough.
So I've come back and see it.
Anyway, you do want that, yeah?
Seven.
Give me seven.
You always beat me. I don't know what I don't know what to do. And we come back and give you three pound, yeah? Please. Because I got your stuff, yeah?
I'm going, I will forget.
I have no, I've got stuff here.
I'm going to buy stuff. No money.
I got stuff.
No money in my pocket. I'm going to buy stuff.
I don't have it. I don't have it. I only have two pounds.
Oh my God.
Yeah, hey, that's why I said that. Come back, I'll give you a pound, you know. Don't forget, yeah? That's tenner.
You don't want me to get something to buy in the market.
No. No. Unless if you take the three, I'll give you that free. You want all of them, I'll give you a good price? That's fifteen, my friend. Works perfect.
Sorry, how much game?
What about three pound the two?
Two quid?
Go on, go on, then. Go on. Tell all of them. Including this, including this, including this, yeah. All of them.
Ten pound.
All of them, yeah. Okay? Take them.
Okay.
Including the P three, yeah?
Yep.
forty. I paid fifty. I can show you proof. Honestly, I swear to God, I'm not lying to you.
Thank you.
Telephone, got no, it was, it was, I was a gift, something that I bought myself. I got, okay, I got receipt, I can show you. So I'm losing ten pounds because I haven't used it. Okay, honestly, honestly. There is no reason why I will.
Sorry, I have tenner.
Five.
How much Nintendo?
With the game hundred fifty. I don't sell games separate, I have to tell you.
Everything.
They have to be together. You, you can cherry pick any game.
Yeah, I checked the game.
No. What? thirteen together.
A Club Lloyds account from Lloyds Bank is your ticket to the big screen. When you join Club, you get to choose from a range of exclusive benefits, like six cinema tickets every year with Odeon or Real. All you have to do is get the popcorn, sit back and enjoy the show. It's the bank account with something for everyone. For more screen action, search Club Lloyds, the inclusive bank account with exclusive benefits. Three pounds monthly fee may apply. Account opening subject to status. U K residents eighteen plus.
This Thursday, Kingdom of the Planet of the Apes is coming to cinemas everywhere.
This was a human crisis of human ideas. It was not meant for
Enter the kingdom in IMAX. Together, you will die. No.
All I got.
How much lot?
Oh, special first. I was going to put in eBay. I can make more money on eBay. How many here? One second. Which one you wanna buy? ten, twelve, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Jesteśmy na miejscu, moi drodzy, robimy szybkie podsumowanie. Jak mogliście zobaczyć, pogoda piękna, nic nie wiało, słoneczko świeciło, no i jeszcze na dodatek były niesamowite łupy. Zaczniemy od początku, zobaczymy z bliska, co udało się kupić. Moi drodzy, zaczniemy może od gier na Nintendo D S a. Dwie gry, moi drodzy, za trzy funciki. Na początku cena była dwa funty za sztukę. Zawsze, jak wiecie, pytam się, aby te ceny delikatnie zbijać. Niektórzy to krytykują. Ja po prostu zawsze staram się zbić chociaż funta czy dwa funty. Wiem, że ten funt czy dwa funty to jest kwota z zakupu następnej gry u kogoś innego, no bo po tyle te gry się kupuje. Age of Empires na D S a, moi drodzy, komplecik w pięknym stanie oraz y, SimCity, także kompleciki w pięknym stanie, więc te dwie gry, trzy funciki, więc około powiedzmy piętnastu złotych. Lecimy dalej, moi drodzy, funt pięćdziesiąt sztuka, trzy funty za dwie sztuki. Y, udało się wrywać grę na konsolę PlayStation jeden, y, Sampras Extreme. Tego pana powinniście wszyscy kojarzyć. Jeden z najlepszych na świecie tenisistów. Funt pięćdziesiąt, pudełeczko całe, instrukcja, płyta także w niezłym stanie, więc myślę siedem pięćdziesiąt, siedem złotych pięćdziesiąt groszy, myślę, że to całkiem fajny wyryw. Następnie, moi drodzy, u tego samego sprzedawcy Sonic Black Knight na konsolę Wii, komplecik w pięknym stanie. No ten Sonic jest dość drogi, za niego trzeba dać dychę, dwanaście, czternaście, zależnie od stanu, więc yy, także on wyszedł funt pięćdziesiąt, więc około siedmiu, ośmiu złotych, więc całkiem spoko cena. Lecimy dalej, moi drodzy. Następna za funcika Harry Potter na konsolę Wii. Komplecik i jeszcze tutaj jest ciekawostka, bo jak zerkałem, to jeszcze nawet w tej grze, moi drodzy, jest plakat. Więc bardzo fajny komplecik za funcika, za pięć złotych. Harry Potter.
Lecimy dalej. Moi drodzy, jak mogliście zobaczyć, tam były, była kupka gier, takie średnie tytuły, ale wybrałem z tej kupki dwie gry. Sprzedawca chciał trzy funty za dwie, ja powiedziałem trzy, dwa funty, sprzedawca się zgodził. Następnie podszedł do mnie i jak widzieliście, zrobił czary mary i powiedział, że wszystko za dychę, więc wszystkie te gry, które teraz zobaczycie, wyszły mnie dziesięć funtów, pięćdziesiąt złotych, a jest tutaj gdzieś około osiemnastu sztuk. Pokażę cały zestaw, nie będę jechał tak po kolei, jedynie, że mogę szybko Wam tak to pokazać. No dobra, to nie będę leniwy, to tak szybko Wam pokażę, jakie to były tytuły. Za te gry, które teraz zobaczycie, dałem dziesięć funtów, pięćdziesiąt złotych. Będzie szybkie pokazywanie, co to za gry. Nie są to jakieś mocne tytuły, ale myślę, że za tą cenę, tam wyszło, nie wiem, dwa złote sztuka, było warto to zabrać na jakąś wymianę, może do oddania do Ceksa, więc myślę, że także super zakup. Ok, jedziemy po kolei. Mamy Assassina, Call of Duty, Call of Duty, Assassina, Madagaskar, Batmana na Wii, Muppety, Sega Superstar, jakąś świnkę, gra na podstawie bajeczki, czat do kamerki, do, do konsoli PlayStation dwa, tańce. Już to wszystko od, odłożę, moi drodzy, pyk, Babe i nie ma mocni. Następna jakaś bajeczka, formuła i aniołki Charlego, moi drodzy. I za wszystkie te gry wydałem dziesięć funtów. Myślę, że całkiem spoko traf. No i co, moi drodzy? Najważniejszy zakup tego dnia. Fuks nad fuksami. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Jak mogliście zobaczyć, była konsola N E S, Nintendo Entertainment System. Leżała piękna z pistolecikiem, z dwoma kontrolerami. Zapytałem się kierowcy, yy, przepraszam, zapytałem się sprzedawcy, yy, w jakiej cenie jest ta konsola. Powiedział sto pięćdziesiąt funtów wraz z grami. Tylko że tych gier nie było. Te gry ten pan miał pochowane u siebie w busie. No i chyba myślę, że to mnie uratowało, że on tych gier nie wystawił od razu z tą konsolą, bo no na pewno by to po prostu poszło. No i zaczął wyciągać te gry, moi drodzy.
Gry w, były gry w pudełkach, luzem, wszystko to mogliście zobaczyć. Konsolka w ładnym stanie z dwoma kontrolerami, z pistoletami. Działa, sprawdzałem. Zobaczycie to na końcu filmu, bo najbardziej się ucieszyła moja córka. Moi drodzy, co jeszcze do tego sprzedawcy? Następnie pokazał mi jakieś gry na Segę, ale już te ceny, które mi mówił, po prostu były za wysokie. To się nie opłacało. Wracając do zestawu tego Nintendo, moi drodzy, zbiłem pięć funtów, czyli zapłaciłem sto czterdzieści pięć funtów za wszystko, co teraz, moi drodzy, zobaczycie. Zaczniemy od konsolki. Jest konsola N E S. Ma jakieś zabrudzenia, jakieś naklejki, ale to wszystko jest do wytarcia, moi drodzy. No tutaj nostalgia niesamowita, oczywiście bardziej Pegasusowa niż Nintendo, no bo kogo to było stać, ale konsolka. Do tego, moi drodzy, yy, dwa kontrolery yy, oraz yy, chwileczka, pistolecik w super kondycji. No i gry, moi drodzy. No i gry to po prostu jest mistrzostwo. Zaczniemy od gier yy, luzem. Yy, Super Mario trzy, moi drodzy. Nie, przepraszam, Super Mario ma pudełeczko. Takim luzem położyłem, sorry, pomyłka. Zaczniemy od pierwszej gry od Activision, Ultimate Air Combat. Lecimy dalej, moi drodzy. Batman. Na Batmana poluję w pudełeczku, ale teraz już mam e, cartridge, więc może uda się wyrwać samą instrukcję z boksem, więc będę polował na instrukcję z boksem. Następnie, moi drodzy, Tetris. Tetris, sam Cex bodajże płaci za Tetris aż piętnaście funtów, moi drodzy. No te gry nie są tanie, nawet jeśli są luzem. Następna dość droga gra to, jeśli dobrze wymówię, to mm, Gradius Tiny Toon. Mam tą grę w kolekcji, w boksie z instrukcjami w bardzo ładnym stanie. Mamy siatkóweczkę. Wojownicze Żółwie Ninja. Także posiadam tą w komplecie grę z instrukcją oraz w oryginalnym boksie.
Kaczuszki, moi drodzy, no kto nie strzelał do kaczek? Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które oglądają ten film, to wiedzą, co to za gra i dziewięćdziesiąt procent grało i strzelało w kaczuszki, więc wpadły kaczuszki oraz Marble Madness. Także tę grę mam w swojej kolekcji w oryginalnym boksie. No i teraz mocne tytuły. Double Dragon jedyneczka, moi drodzy. Double Dragon. Polowałem tak naprawdę na tę grę, ale no za nią trzeba dać około czterdziestu, pięćdziesięciu, nawet do osiemdziesięciu funtów. No i co? Udało ją się wyrwać na angielskim pchlim targu. Przepiękny cartridge. Instrukcja ma lekkie uszkodzenie, no ale to nic nie szkodzi. Za takie pieniążki jest naprawdę bardzo dobrze. Double Dragon, moi drodzy, wpada od razu do kolekcji. Następna gra, moi drodzy, w oryginalnym boksie to Super Mario Bros. trzy. Posiadam w kolekcji nawet chyba dwie sztuki Super Mario Brosa trójeczkę. No za Super Mario trzy trzeba dać od trzydziestu do sześćdziesięciu, siedemdziesięciu funtów, zależnie od stanu. Przepraszam. Moi drodzy, mamy grę, którą nigdy nie widziałem. Croc Out. Nie wiem, co to jest za gra. Sprawdzimy, zobaczymy. Na pewno leci do mojej kolekcji, bo nie posiadam jej w moich zbiorach. Gra jest kompletna z instrukcją, więc wpadł piękny komplecik. Moi drodzy, no i na końcu prawdziwe złoto. No i to słowo złoto oczywiście nie jest nadaremne, ponieważ trafiła się przecudowna Zeldunia, moi drodzy. Za Zeldę myślę w takim stanie no trzeba dać około osiemdziesięciu do stu funtów, moi drodzy. Zobaczcie, w przepięknym złotym kartridżu. Mam Zeldunię w swojej kolekcji, wpada druga. Na pewno podmienię niektóre rzeczy, zobaczę, które pudełeczko jest lepsze, który kartridż jest w lepszym stanie i to sobie podmienię. No taki strzał na car boot sale to dawno nie było, moi drodzy. Ten cały zestaw Nintendo myślę, że jest warty gdzieś około trzystu pięćdziesięciu funtów.
Myślę, że sama Zelda oraz Double Dragon jest to kwota całej konsoli, moi drodzy, a zostały jeszcze dwie gry w boksie, kilka gier luzem, no oczywiście jeszcze konsola N E S z kontrolerami i z pistoletem, więc naprawdę niesamowity strzał, warto było wydać te sto czterdzieści pięć funtów. Moi drodzy, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pamiętajcie bardzo proszę kliknąć łapeczki w górę, kliknąć subskrypcję, jeśli jesteście pierwszy raz na kanale i oczywiście napisać jakiś komentarz. Napiszcie, co Wam się udało upolować w tym tygodniu, bo jestem bardzo ciekawy Waszych zdobyczy. Dzięki za obejrzenie filmiku. Pamiętajcie udostępniać, wysyłać znajomym filmy z carbutów. To rozwija mój kanał. Trzymajcie się, hej i do następnego!